Ustawiając kamerę, przypaliłem sobie pierogi. Świetnie. Gratuluję, Wiktor. To będzie smaczny obiad. Przyznam wam, że no, w tym roku kończę dwadzieścia cztery lata. dwadzieścia cztery? dwadzieścia cztery lata. I dopiero teraz, jakiś miesiąc temu, odkryłem pierogi z patelni. Przez dwadzieścia trzy lata mojego życia wpieprzałem pierogi z wody. Czy jest mi wstyd? Może trochę, bo te pierogi to jest hit kompletny. Przecież to chrupie, przecież to jest fajne. To, to jest zajebiste, no. W wodzie teraz wydają mi się taką pulpą dziwną. Kultura pierogów jest bardzo szeroka. Mnóstwo ludzi się kłóci, jakie pierogi są najlepsze. Ja jestem fanatykiem tylko i wyłącznie z mięsem. Żadne inne mi nie podchodzą. Ale robię teraz coś chyba kontrowersyjnego, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale leję sobie sriracha na talerzyk, żeby zamoczyć co jakiś czas pieroga, żeby był ostry. Hej, hej, hej. Nie wiem, czy to jest bałwochwalstwo jakieś mocne, pomijając, że nie w takim znaczeniu używa się tego słowa. Zjem pierożki i lecimy do głównego tematu tego filmu. Bo dzieje się. I to niedobrze. Coś się dzieje z kwiatkami. <laughs> Dwa tygodnie mnie zostawi z nimi i już zaczyna tracić kurde liście. Tego jest sporo. Tego gnoja będziemy chcieli dzisiaj przesadzić. To będzie moje pierwsze przesadzanie. Chociaż przesadzam całe życie. A, to było śmieszne. Monsterka e, ładnie się tutaj rozwija. Te listki, one czekają, żeby się e, rozwinąć, więc z nią nie ma żadnego problemu. Jednak ta traci strasznie mnóstwo liści. O, nic nie spadło. Chyba już wszystko wytarmosiłem. Przesadzimy sobie gnoja do jakiegoś lepszego podłoża. Zobaczymy też, co znajdę w sklepach, bo no niczego nie mam. Moim nowym nabytkiem jest ta palemka. Tą palemkę też będę chciał przesadzić. Może w troszeczkę e, większe. Zobaczymy też, jak korzenie wyglądają. Widzę, że one u dołu już e, się pojawiają, wychodzą spoza tej doniczki. Podejrzewam, że brakuje jej najbardziej wilgoci, więc o wilgoć też będę musiał zadbać. Jak widzicie, tutaj są jakieś miseczki. Nalałem wodę, żeby coś tutaj się działo, żeby troszeczkę zwilżyć akurat tą okolicę. Zauważyłem właśnie, że tutaj te liście zaczęły troszeczkę marnieć. One się zrobiły takie troszeczkę wysuszone, łamliwe, brązowe. Prawdopodobnie będę musiał się pozbyć tych listków. Są to moje pierwsze kwiatki, więc liczę się z tym, że może być ciężko na początku, ale będę się starać. I dzisiaj zobaczycie moje próby starania się. No nie chcę ich zabić, no. Jeżeli macie jakieś rady, oczywiście zapraszam, zachęcam, bo lubię słuchać mądrzejszych od siebie. Całkiem sporo ich jest. Miłego.
Dzień dobry. Wracam z zakupami. W tej reklamówce są zakupy z zielonego Obi. Obi-Wan Kenobi. A tutaj jest zakup zarówno dla mnie, jak i dla moich kwiatków. Mam nadzieję, że wszystko widać, bo światło z tyłu mi mega tutaj e, świeci, ale chyba, chyba widać. Chyba. A jak nie jest ok, no to trudno. Ładnie zapakowane. Daffy. Było na jakiejś promocji, więc ja się cieszę. Kupiłem go dlatego, bo po pierwsze w mojej kranówie jest taki posmak rury, że tego nie da się pić. Tak, rury. A po drugie, żeby ładnie podlewać kwiatki. Kranówą się nie podlewa. A jeszcze dodali mi bidon. Spoko. It. It. Jeden filtr. Drugi filtr. Okej. Ten produkt sprawdziła dla mnie Ania. Dzięki, Ania. Nice. Tutaj mogę sobie ustawić datę wymiany filtra, jednak ja mam to gdzieś. Po jakimś czasie widać po prostu, że u dołu zgromadzają się takie czarne grudki i wtedy jest znak, że należy wymienić filtr. Albo wtedy, kiedy smakuje rurą. Przepłukam go i do was wracam. W zielonym Obi kupiłem koneweczkę, taką malutką. Trochę karmazytu. Nawóz naturalny. Na razie nie będę nawozić, dam miesiąc im w nowej ziemi. A ziemię kupiłem, uwaga, taką. Pyk. Jest to ziemia do roślin, coś tam i palm. Ekskluzywna receptura, nawóz, aktywator korzeni, zdrowe liście. Nie znalazłem perlitów w małych ilościach. Było dwadzieścia litrów, dziesięć litrów. Czy mogą przestać umierać? O, przestali. <laughs> Mam nadzieję, że nic się nie stanie, kiedy nie wymieszam perlita, perlita z ziemią. Nic się nie stanie, no. Co się może stać, tak? He. Zaczynamy przesadzanie. A nie! Jeszcze doniczki! Taki spryskiwacz i dwie takie doniczki z podstawkami. Czarne, czarne. Spoko, spoko. I. Na sam początek zrobimy inspekcję tej palemki. Chcę zobaczyć, jak ona wygląda.
No, tych korzeni ma całkiem sporo, muszę powiedzieć. Więc chyba przesadzimy ją do troszeczkę większej doniczki. Dlaczego oni dzisiaj tak jeżdżą? Strasznie. Na sam dół troszeczkę permazytu. Powoduje, że ta woda łatwiej będzie ściekać na sam dół. To są tak jakieś kamyczki. Możemy też to zastąpić, z tego co wiem, jakimiś potłuczonymi doniczkami, ceramiką, kamieniami, otoczakami. I teraz na to trochę ziemi. Przyznam, nie mam tej kopystki. Jak się to nazywa? Szpachelki? Łopatki. No ale trudno, dam sobie radę rękoma. Po to je mam. Pokaż mi się tutaj. Już mi coś odpadło. Do dupy. <gasps> O, widzę, że tutaj już jest perlit. Zajebiście. Są takie białe grudki. Staram się jak najbardziej rozkruszyć tę ziemię, żeby nie było żadnych większych grudek. Pozbądźmy się troszeczkę tej ziemi, uważając na korzenie. Naczytałem się troszeczkę, muszę wam powiedzieć. Muszę uważać na korzenie, ponieważ jeżeli je uszkodzę, to się zrobi chujnia. Nie podoba mi się to. Chodzą tu jakieś malutkie digidongi. Kurwa, Biedronka coś ty mi sprzedała. Próbuję się tego pozbyć. I teraz tak, korzenie. Jak wyglądają korzenie? Nie do końca wiem, na co mam patrzeć. Na coś na pewno. Ale na co? Mam to gdzieś. Będzie okej, tak? Spróbuję go tutaj ładnie usadowić na środeczku. I podsypiemy ziemią dookoła. Pipi, pupu, papa, pipi. E, spoko, że tutaj jest troszeczkę tego perlitu. Nie jest jakoś dużo. Moim zdaniem jest okej. Kurde, no klasa. Pięknie. Tada! Nice. Z tego co chyba wiem, podlewamy na dwa etapy. Pierwsze to tylko tak leciutko. A, tak tylko, żeby zwilżyć ziemię. I później po jakichś dziesięciu minutach podlewamy raz jeszcze. Tada! Moja pierwsza przesadzona roślinka. Teraz zajmiemy się tym gnojem, ponieważ ja go tylko na szybko przesadziłem z innej doniczki do tej rury z Mariana, tylko że ona nie ma odpływów. Więc to jest bardzo niebezpieczne dla tego kwiatka. Przesadzimy ją do takiej samej doniczki. Jest troszeczkę większa od tej, więc myślę, że będzie ok. To będzie dosyć trudne. Jakoś idzie. No. Chodź, nie chcę cię uszkodzić, bydlaku. No, wychodź. Łajzo. Tyle chciałem ci dać. No. Okej. Udało się. Uff. Mnóstwo tego jest. Pozbędę się troszeczkę tej ziemi i popatrzę, czy nic tutaj nie chodzi. No, nie mam się do czego przyjebać. Zobaczcie, ile tutaj jest korzeni. Hit! Pięknie, pięknie. Chodź, jełopku. Wsadzę cię.
Natrę cię tutaj troszeczkę. Chodź, Adasiu, chodź. Tak, żebyś był na środeczku. Tutaj widzę, że ładnie bardzo rośnie coś, tylko że ja już ujebałem. No trudno. <laughs> Coco Jumbo i do przodu. Nie sądziłem, że kiedykolwiek będzie u mnie content z przesadzania kwiatów. Ogólnie jestem zawiedziony niedostępnością perlitu w sklepach. Jakby gdyby było sprzedawane na wagę, to byłby kompletny hit. Wszedłem do jednej kwiaciarni i się zapytałem, czy jest perlit. A babka się na mnie spojrzała jak na jakiegoś debila. No ja wiem, że mam wadę wymowy, może nie zrozumiała, ale powiedziała, nie, u nas nie ma takich rzeczy. No zajebiście. Fajna kwiaciarnia. To była taka kwiaciarnia z takimi roślinami. Więc e, to mnie zdziwiło, że nic tam nie było takiego. Myślę, że już będzie ok. Proszę. Jak ładnie. Ślicznie. Zrobimy mu wstępne nawodnienie. A! No i mam bagno na podłodze. Kurwa. Do dupy. Druga roślinka przesadzona. Będę musiał dzisiaj przemopować. Jest jednak roślinka, która mnie tutaj najbardziej intryguje, czyli moja lista Schefflera. Z nią dzieje się chyba coś niedobrego. Nie mam takiej doniczki, więc muszę pozbyć się tej ziemi tutaj i wrzucić tą nową. Zobaczymy też, jak ona a, wygląda w środeczku tutaj, jak wyglądają korzonki, czy coś się tam dzieje w środku. Na początku może trochę ją ugniotę. O, ładnie. Uuu. Łopa! Ło, zobaczcie, ile tutaj jest korzonków. Mnóstwo! Ładnie. Myślę, że nie będzie problemu tutaj z przełożeniem jej. Na sam dół damy sobie karmazyt. O! Dziurki są trochę większe od karmazytu. Można położyć jakiś filtr do kawy, z tego co wiem, jednak ja nie mam żadnego filtru. To użyję tylko tych takich największych, a te co wypadną to... to trudno, tak? Tutaj raczej podlewać nie będę, bo ta ziemia już by jest wilgotna. Nie ma chyba sensu tego robić. Myślę, że za miesiąc będziemy mogli zadziałać z jakimś nawozem. No, w tej ziemi aktualnie jest trochę minerałów, więc kwiatek ma z czego się żywić. Wow, jaki znawca, nie? Ładnie. Typa odstawiam. I to tyle z tej przygody. Dobra, posprzątam tutaj i do was wracam. Cóż to była za przygoda? Pozostało teraz tylko to wszystko podlać.
Chcę, żeby to doszło do samego dołu, więc jak zacznie kapać, to już przestaje. W sumie to ja nie chcę przesadzać z tym nawodnianiem. Będzie okej. O! Jest już u dołu, coś tam kapnęło, czyli działa. Spoko. Teraz z tego gnoja szeflery nie podlewam. Jeżeli ktoś tutaj się zna, to powiedzcie mi, o co chodzi z podlewaniem od dołu, żeby napełnić podstawkę i żeby roślinka sama sobie pobierała wodę. Czy to jest spoko sposób? Bo boję się, że po prostu przeleję roślinkę i będzie mieć za dużo tej wody, a tak to ona sobie sama chyba weźmie wodę. Taka głupia nie jest. Wystarczy jej. Teraz ostatnią rzeczą, którą sobie dzisiaj zrobimy, to spryskamy sobie palemkę. Spryskiwanie roślin to jest ogólnie gigantyczny ból dupy ludzi w internetach. Jedni mówią pryskaj, inni mówią nie pryskaj. I ja nie mam pojęcia, komu ufać. Trochę mi się przekrzywiłaś. No i pięknie. Wow. Spójrzcie sobie na te jełopki. Piękne. Monsterka. Tutaj proszę moja lista Schefflera. To na tyle. Żegnam się z moimi kwiatkami. Nie mam pojęcia, dlaczego go trzymam. Co ten filmik miał wnieść? Nie mam pojęcia. Potraktujmy to jako kolejny wysryw mój w internecie. Nie jest to tutorial, są to po prostu kolejne moje głupie perypetie w głupim życiu. Trzymajcie się. Jeżeli film wam się podobał, zachęcam do... Dlaczego robię dzióbek? Taki czajniczek się zrobił. Jeżeli wam się film podobał, zalajkujcie, skomentujcie, zasubskrybujcie. Elo, do następnego, siema. Cześć, muszę się ogolić.